Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie, nietypowy miłośnik transportu. Dzisiaj jest bardzo ciekawa okazja, bardzo ciekawy autobus, bardzo ciekawy proces społeczny do omówienia, więc od razu bez przedłużania lecimy z odcinkiem. Znajdujemy się przy ulicy Bogdana Dobrzańskiego. Ulica Bogdana Dobrzańskiego, czyli oaza studentów Lubelskiego Uniwersytetu Przyrodniczego, dawnej Akademii Rolniczej, gdzie w swego czasu na tej pętli, na której jesteśmy, jeździła linia 56. Linia 56 była typową dowozówką z akademików do kampusu centralnego. Jeździła bardzo często, jeździły autobusy, później trolejbusy na agregacie. No ale linia od 2014 albo 2015, to Wam napiszę, nie jeździ. I nie jeżdżą tutaj, broń Boże, żadne autobusy. A w dniu dzisiejszym się to zmieniło, dlatego że przyjechaliśmy my tu, ja, EV Motors i ekspert do spraw SIP-u z Lublina, przeprowadzić sobie takie testy nowego wynalazku, czyli 7-metrowego King Longa. King Long L6 King jest znanym już w podświadomości polskich miłośników pojazdem, dlatego że został zaprezentowany w lecie tego roku albo na wiosnę w Krakowie. Potem już odwiedził sporą ilość miast. Całe szczęście udało nam się go wyrwać na testy w Lublinie, oczywiście nie liniowe i bez pasażerów, ale mamy okazję go nagrać. Podziękowania dla całej załogi EV Motors, ale to w następnym filmie, bo następny film będzie dużo bardziej ciekawy niż tylko omówienie autobusu, ale to wszystko zobaczycie. No niemniej jednak obchodzimy autobus z zewnątrz. Autobusik mały, zwinny, naprawdę wszędzie da się zawrócić. Idealny kandydat do obsługi linii w centrach miast, w wąskich uliczkach, albo linii cieszących się małą popularnością, a niezbędnymi. Na przykład można by uruchomić 56 w kształcie stąd do najbliższego węzła przesiadkowego, czyli na przykład na Majdanek albo na Park Bronowice, ewentualnie jakby pójść jeszcze dalej, to dworzec. W każdym razie mamy króla King Longa 7-metrowego, no i troszeczkę sobie o nim powiemy. King Long 7-metrowy, no to z siłą rzeczy nie będzie jakiś autobus przegubowy, więc trudno dyskutować o jakiejkolwiek estetyce albo jej braku. Dla mnie jest ładny, dla drugiego będzie brzydki, to są gusta. Niemniej jednak wszystko ma to, co potrzeba i zaraz się o tym przekonacie. Ma klimatyzację, ma naprawdę zobaczycie, bo będziemy omawiali na bieżąco. 6-metrowy oczywiście, PEV6.
Niemniej jednak, cóż, z zewnątrz, bo troszeczkę chłodno jest, ale zaraz wejdziemy do pojazdu. Autobus ma silnik oczywiście centralny. King Long w ogóle nie oferuje silnika w piastach. To już trzeba samemu ocenić, czy to jest dobrze, ale taki jest fakt. Mamy drzwi odskokowo przesuwne. Nie są to drzwi Ventura, są to drzwi autorskie firmy King Long, ale również tak jak i Ventury się nie tłuką, więc w ogóle nie ma żadnego przeciwwskazania, żeby mówić na przykład, co jest lepsze. Mamy oświetlenie drzwi, które zaraz pokażemy, jak działa. Mamy oczywiście rampę, mamy rzeźnię. Mamy wszystko to, co jest potrzeba we współczesnym autobusie 6-metrowym. Szyby są otwierane, ale niepotrzebne jest to w większości przypadków, ponieważ wspomaga nas bardzo wydajna klimatyzacja. No i co? Wnętrze jest takie, bym powiedział, małe, nie ma tutaj wielu rzeczy do omawiania, ale jeszcze taki rzut. Mamy monitor, mamy system SIP oryginalny, włącznie z kamerami. Tak, o, jest kamera, machamy do kamery. No i przód na pewno jest to odważna stylistyka, ale może się podobać. Może się podobać, mi się na przykład podoba i to nie jest kwestia, że tak muszę mówić, tylko naprawdę jest to coś nowego, coś, czego jeszcze nie było w innych produktach, szczególnie europejskich. Dlatego musimy posiłkować się Azją czasami wśród czegoś nowego, powiewu czegoś nowego. No to co? Kabina kierowcy. Kabina kierowcy jest akurat, mimo że to jest autobus malutki, w pełni wydzielona i to jest akurat świetne, bo to wzmacnia komfort, bezpieczeństwo, etc., etc. Na pewno jest to dużo lepsze niż wszelakie zabudowy na bazie Mercedesa Sprintera, jeżeli chodzi o komfort kierowcy. Mamy w pełni wydzieloną kabinę. Naprawdę w tej kabinie jest gargantuicznie dużo miejsca, co Wam zaraz pokażę. Ciekawy detal, tabliczka znamionowa Xiamen King Long Automotive Industry. Dokładnie, właśnie tak się zakłady King Long są z miejscowości Xiamen, miasta, więc tak to jest. No i dobrze, idziemy sobie do kabiny. Mały autobus, nie ma za dużo czego omawiać, aczkolwiek kabina to jest temat, w którym jest bardzo dużo do omawiania, bo jeżeli chodzi o komfort kierowcy, to na pierwszy rzut oka Isri, dwa podłoki, albo Isri, albo fotel chiński, jakiś lokalny, to się zaraz dowiemy i Wam napiszę. Ale na pewno nie jest to, no nie jest to skóra z węża ogrodowego. Mamy dwa podłokietniki z regulacją, to jest super, mamy pas bezpieczeństwa, ale co jeszcze mamy? Mamy na pewno, jako że to jest, no, jest to full opcja swego rodzaju, Mamy na przykład funkcję do wysiadania, mamy opcję podnoszenia. Tu mamy możliwość, że nam... Znaczy tutaj są akurat zapamiętania, bo to jest fotel inteligentny, tak przynajmniej mi się wydaje, bo wiem, że są takie fotele i tutaj po prostu mamy cztery pozycje, które sobie można ustawić, zaprogramować i w zależności od przełączenia tego guziczka będzie nam to odpowiednio wracało, a samo podnoszenie mamy w miejscu tym. Tu mamy, co my tu mamy? Tu mamy funkcję właśnie do wysiadania, czyli fotel idzie na sam dół, albo na przykład jak siedzimy na przerwie i fotel wraca. Oczywiście fotel jest w pełni grzany i tak dalej, i tak dalej, ale pozwólcie mi usiąść na tym pięknym fotelu, bo pulpit to jest miejsce, gdzie się dzieje ogromnie dużo. Kabina. Autobus jest bardzo jasny i nie czuję się tutaj jak w klatce kierowca, wręcz przeciwnie. Mamy monitory zamiast lusterek, ale mamy również lusterko wewnętrzne. Nie tu, a tu, tak żeby było wszystko widać i żeby nie wchodził słupek kabiny w światło lusterka. Nie wchodzi. To można sobie zobaczyć. Oczywiście kabina jest ryglowana w razie potrzeby, żeby nikt się nie dostał z zewnątrz. Mamy półeczkę do sprzedaży biletów i mamy taki schowek. To jest jak najbardziej na plus. Idąc dalej, mamy tachograf. W razie potrzeby oczywiście na liniach dalszych, które odbiegają od bazy o tą liczbę kilometrów, mamy możliwość używania tachografu. Mamy radio, które ma funkcję Bluetooth i dalej. Przycisk numer 1. Oświetlenie kabiny kierowcy, ale oświetlenie po prawej stronie, oświetlenie LEDowe, oświetlenie schowka tak naprawdę, bo tutaj jest schowek w tej okolicy. A czy oczywiście mamy dwa poziomy oświetlenia, bo przerżnąłem. Mamy pierwszą lampkę i mamy drugą lampkę. Tak to wygląda. Cóż mam powiedzieć. Dalej. Kolejny przycisk to jest oświetlenie salonu. Oświetlenie salonu jest oczywiście w pełni LEDowe. To jest pierwszy stopień, a zobaczcie, jak daje na drugim stopniu, włącznie z tymi świetlówkami przy kierowcy. To jest też ciekawa funkcja. Kolejny przycisk. TV włącza obraz telewizora za kabiną kierowcy. XXX to jest wyświetlacz wewnętrzny. Ten przycisk włącza wyświetlacz zewnętrzny, oryginalny, Magnetic North właśnie. Tutaj jest do niego sterownik, on oczywiście też obsługuje obraz z kamery. Kolejna rzecz, właśnie rzeczone oświetlenie nad drzwiami, które już wspomniałem. Oświetlenie nad drzwiami również jest LEDowe i z zewnątrz tak też mamy lampkę, która dla bezpieczeństwa będzie nam ułatwiała wsiadanie i wysiadanie. Idziemy sobie dalej w naszych przyciskach. Tutaj wyłączymy sobie. Mamy światła przeciwmgielne przednie, tylnie oczywiście. Oświetlenie Światła mijania, tak, dobrze mówię? Światła mijania, ale światła mijania też mają funkcję auto, taką, że mają czujnik zmierzchowy, bo czujnik zmierzchowy mamy. Ładnie się to podświetla na zielono. Marzenie. Dalej, DEW. Autobus ma w pełni sprawne i funkcjonujące zezwolenie. Muszą być drzwi zamknięte, bo akurat drzwi bardzo cichutko i powoli się zamykają, tak jak i wentury. I teraz, szczerze powiedziawszy, to mamy DEW włączone i mamy przyciski do otwierania drzwi. W zasadzie jeden przycisk, ale przycisk nam się kulturalnie podświetla. I naciskając stop, oczywiście drzwi się otwierają, nie ma problemu. I no będzie nam pikał, dlatego że ja wstałem z fotela i nie mam zapiętych pasów i niestety w przypadku włączonego zezwolenia no jest ten sygnał alarmowy, który nam będzie wył, że kierowca wstał z fotela i ma odpięte pasy. Przy włączeniu zezwolenia oczywiście, bo do drzwi to nie dotyczy. Dalej, przyklęk. Autobus ma, jako że ma służyć, no nie oszukujmy się, ludziom starszych na niektórych liniach, no to mamy możliwość przyklęku. Autobus ma w pełni sprawny i funkcjonujący przyklęk i wyjdziemy zobaczyć, dlatego że naprawdę podłoga obniża się do stanu akceptowalnego. No jest to parę centymetrów, ale definitywnie lepiej niż w wysokopodłogowym produkcie innej marki, mówiąc dyplomatycznie. No i mamy odklęk. Oczywiście również działa. Mamy podnoszenie pojazdu na dziurach. Mamy komputer pokładowy. Komputer pokładowy jest to w ogóle, pulpit pochodzi z firmy Actia. King Long współpracuje z Actią. VDO nie mam pojęcia, czy da się zamówić, wydaje mi się, że nie, ale Actia od następnych egzemplarzy ten prototyp ma taki pulpit, że tak powiem, stacjonarny, zabudowany, ale nowe pojazdy dostarczane do Polski w razie wygrania kontraktu będą miały już Actię. Taką znaną Actię 2, znaną z innych autobusów, czy z King Longa 9-metrowego. Bardzo tutaj cieszą też detale, na przykład właśnie taka miniaturka naprawdę King Longa 1 do 1, taki jak jest nasz, włącznie z malowaniem. Dalej, mamy wychwytywanie znaków i czujnik pasa ruchu, mamy hebel, mamy włącznik falownika, jak to się mówi w trolejbusach, czyli że odpalenie, mamy światła awaryjne, Dalej, mamy elektryczną roletę. To jest też ciekawe w takim małym autobusie. Roleta jest w pełni elektryczna. Nie ma w ogóle problemu. Mamy wentylację fotela. I mamy wiatraczek włącznie z ogrzewaniem. Jest napisane, że ventilator works. No, pracuje. Tak, tu jest, to jest to. Dodatkowy wiatrak, który pozwala się schłodzić w razie jakby jeszcze komuś było zimno bez klimatyzacji, bo zwróćcie uwagę, że mamy tutaj, tu mamy wywiewy, tu mamy wywiewy, tu mamy wywiewy i tu mamy wywiewy. Wywiewów a wywiewów. Panel klimatyzacji marki King Long, on nie jest skomplikowany, więc ja go nie będę omawiał, on jest intuicyjny. Mamy automatyczny klimatyzator, na przykład w tej chwili mamy ciepło w autobusie, dlatego że on automatycznie dostosowuje temperaturę, mamy wentylator, mamy obieg zamknięty i tu możemy sobie regulować temperaturę. Mamy przestawianie lusterek, lewe, prawe, mamy włącznik pieca i tutaj są wszystkie sterowniki do ogrzewania. Tutaj mamy ogrzewanie lusterek, tutaj mamy ogrzewanie prawej szyby, tutaj mamy ogrzewanie szyby przedniej, bo szyba przednia jest ogrzewana. I tutaj mamy dwa przyciski. Panie Macieju, możemy poprosić, do czego tutaj nam te dwa przyciski, bo już zdążyłem zapomnieć.
Jeden z tych przycisków ogrzewa nam zawór spustowy osuszacza, natomiast drugi przycisk na takie, nazwijmy to bardzo ostre mrozy, możemy sobie wygrzać wstępnie silnik elektryczny.
Czyli to, co w dziewiątce mieliśmy, tak.
Tak, co prawda nie spotkałem się z koniecznością użycia tego, dlatego że to takie bardziej mrozy typu minus 15-20 stopni.
Tak jest.
Natomiast taka funkcja jest, gdyby ten silnik całkowicie zamarzł, to można go sobie podgrzać i wbrew pozorom łatwiej uruchomić autobus elektryczny w zimie niż autobus spalinowy.
Dokładnie. Z panem Maciejem jeszcze porozmawiamy właśnie w następnym filmie. My dokończymy tutaj obsługę. ASR, włącznik, znaczy wyłączenie, wymuszenie wyłączenia ASR, bo ASR jest domyślnie włączony oczywiście. Włącznik antystoczeniowy, jak to w autobusie elektrycznym. Tu mamy ogrzewanie tamtej szyby. Tu mamy, tu było, nie, tu coś pomajtałem, bo tu mamy jeszcze ogrzewanie, to jest szyby przedniej, a tu jest, tutaj mamy ogrzewanie, to jest szyba kierowcy, tu są lusterka, tutaj są, a tutaj jest, której?
Tak jest. Tu mamy dwa elementy. Jeden z tych przycisków uruchamia nam nadmuch na szybę przednią, a drugi uruchamia nam elektryczne ogrzewanie, bo mamy, tak, mamy jeszcze tą szybę ogrzewaną elektrycznie.
Nadmuch. Rozmrażanie tak zwane, tak jest. Rzeczywiście widać nawet pod światło w tej chwili, super. No dobrze, no i ostatnie przyciski po stronie lewej mamy Awaryjne odłączenie baterii w razie potrzeby. Sterownik kierunku, tak naprawdę nawrotnik znany z King Longa 9-metrowego jest dokładnie taki sam. Hamulec ręczny już jest w formie takiego przycisku, nie ma wajchy hamulca awaryjnego. Mamy funkcję oczywiście auto hold, tak jak w samochodzie osobowym, hybrydowym na przykład, że przy postoju na światłach, przy przytrzymaniu nogi na hamulcu mamy możliwość nie wyzwalania manualnego hamulca. Tutaj mamy oczywiście, tak jak w King Longu już przy okazji autobusu 9-metrowego mówiliśmy, że jest w opór gniazdek do ładowania zapalniczek tak zwanych. Tu też jest, tutaj są akurat dwie, tam jest jeszcze trzecie. No i tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o kabinę. W małym autobusie zawsze jest taki problem, że nie ma gdzie powiesić kurtki. No tutaj mamy rozwiązane to za pomocą wieszaka. Mamy jeszcze oczywiście mikrofon, który się włącza tutaj. No jest to w pełni sprawny, funkcjonujący i autobus, który możemy sobie zamówić, może cieszyć oko w naszym mieście na liniach mało obłożonych, na liniach przez wąskie uliczki. Więc jeszcze raz serdecznie zapraszam do testów, jeżeli będzie w waszym mieście, żebyście pokazali swoją opinię o tym maleństwie. Prawda, że ładny? Prawda, że ładny. Do zobaczenia w następnych filmach.